No hej. Ostatnio gadaliśmy na temat najlepszych filmów dwa tysiące dwudziestego. Nie wiem jeszcze, ile osób obejrzało ten materiał. Wcale nie dlatego, że nagrywam te materiały po sobie, ale wracając do tematu, dziś wybierzemy sobie najgorsze filmy dwa tysiące dwudziestego roku. Wybierzemy pięć pozycji, dlatego dajcie swoje listy w komentarzach, abym mógł ewentualnie nadrobić jakieś złe filmy, aby ocenić, czy by mi się podobały. Na mojej liście znajdzie się dużo polskich filmów, nie wiedzieć czemu, bo zagranicznych filmów było bardzo mało, szczególnie bardzo złych. Dobra, dość pierdzielenia, wymieniam filmy od najmniej szkodliwego do najbardziej szkodliwego. Miejsce piąte, Mulan. Remake'i Disneya to rzecz bardzo kontrowersyjna już sama w sobie, gdyż są ludzie za i są przeciwnicy, czyli w dużym stopniu dorośli wychowani na oryginalnych animacjach. Jednak są te dobre remake'i jak Księga Dżungli, są adaptacje od linijki jak Piękna i Bestia, ale są też takie, które budzą wielkie kontrowersje bardziej niż inne, czyli przykładowo Król Lew z dwa tysiące dziewiętnastego roku, który mimo wielkiego box office'u zebrał bardzo mieszane opinie, ale to właśnie tegoroczna Mulan spotkała się z wylewem pomyj na siebie. Początkowo chodziło między innymi o usunięcie postaci Mushu oraz piosenek, które były w oryginale, aż po dziecięcą i obraźliwą dla innych fabułę. Nie możesz być wojowniczką, masz się żenić, bycie wojowniczką nie jest dla ciebie. No chyba, że masz supermoce. No błagam, czy oni myśleli, że to kurwa przejdzie? Jako udany film? Czy jakakolwiek z kobiet, która to ogląda, choć pewnie nikt tego nie ogląda, nie poczuła się urażona tą fabułą? Mulan zarobiła mało ze względu na pandemię i zostanie zapomniana bardzo szybko. A znajdzie się grupa osób, której Mulan może się podobać, ale ja nie jestem jedną z tych osób i raczej nie będę. Na nagrodę pocieszenia daję Mulan podręcznik pod tytułem Jak napisać scenariusz, aby Disney się nauczył zmieniać swoje historie w nieobraźliwy dla nikogo sposób. Miejsce czwarte. Zenek. Czas na polskie filmy, zaczynając od długo zapowiadanej biografii naszego rodzimego króla disco polo, czyli Zenona Martyniuka. Choć mnóstwo ludzi czekało na tę produkcję, tak film stał się kopalnią heheszków jeszcze długo przed premierą. Ale niestety film dystrybuowany przez T V P nie wybronił się niczym nawet po premierze.
Całowałam się z George'em Michaelem.
Za wysokie progi, Zenuś.
Ożenię się z nią.
Choć pierwsza część filmu jest jeszcze oglądalna, tak druga część tej historii to po prostu dalsza fabuła po przeskoku czasowym, trzymająca się na ślinę bez żadnego ciekawego pomysłu. Nawet mi nie piszcie o tym chujowym motywie z porwaniem, który i tak się nie wydarzył w realu. O ile w pierwszej części można było się doszukać zalet na czele z rolą Zenona Martyniuka granego przez Jakuba Zająca, ale kiedy główny aktor zostaje podmieniony na Krzysztofa Czeczota, to szybko traci się zainteresowanie, a film dłuży się w cholerę i nie chce się skończyć. Nawet końcowy koncert wszystkich Zenków boli w uszy.
Zenek jest tym, na co się zapowiadał od samego początku, czyli bardzo przeciętnym filmem, który już trafił do koszyka filmów za dziesięć złotych w Biedronce i o dziwo na Netflixa, co mnie zszokowało, jak się o tym dowiedziałem. Na nagrodę pocieszenia Zenkowi zostawiam paczkę papierosów, które aktorzy jarają w tym filmie w hurtowych ilościach. No i jak to mówi piosenka Martyniuka.
Co poradzić mogę na to?
Miejsce trzecie, Bad Boy.
Co to kurwa jest?
Nie. Najgorsze jest to, że ten film był szeroko reklamowany na Netflix, nie, nie zapłacili mi za to, ale doczekał się polsatowej wersji serialowej, która ssała jeszcze bardziej niż film, nie polecam. Vega naprawdę powinien już przestać inwestować w swoje Lamborghini, przez co musi robić kolejne filmy, aby spłacić swój pojazd. Wyjdzie to na lepsze wielu osobom, szczególnie mi i wielu widzom, którzy jeszcze wydają hajs na bilet na jego film.
Wypierdalać tym z powrotem na cmentarz.
Na niezasłużoną nagrodę pocieszenia zostawiam panu Wegusiowi bilet na Majorkę, aby wyjechał i zostawił w spokoju naszą branżę kinową. Miejsce drugie. Pętla. Ktoś powiedział, że po Bad Boyu nie da się zrobić jeszcze gorszego filmu. To to przyszedł pan Vega tuż przed pandemią i zrobił jeszcze bardziej chujowy film od poprzednika.
W chuj gruby polityk. Dzieci się zachciało ruchać? Czternastolatka z wyrolu pierdolony?
Zrobimy burdel z górnej półki. Miejsce, do którego będą przychodzić politycy, biznesmeni, służby i celebryci. Gwarancja pełnej dyskrecji. Dymanie topowych lasek. Zamontujemy w pokojach kamery i będziemy zbierać materiał na ludzi, potem ich szantażować.
O ile wiele ludzi się cieszyło, że po zamknięciu kin przynajmniej odetniemy na chwilę od hurtowej ilości wypuszczanych filmów pana Wegusia, tak on stwierdził, że jebać pandemię i kręcę kolejny film, który tym razem miał być jego pierwszym poważnym filmem w jego karierze. Po zobaczeniu zwiastuna wszyscy wiedzieliśmy, jak to będzie wyglądać. Niestety pomyliliśmy się, to było jeszcze gorsze.
Kurwa! Pojebało was!
Pętla to przykład tego, że pan Vega ma już w dupie swoje Cinematic Universe, a kolejne produkcje robi tylko dla hajsu. Ten film nie ma za grosz sensu, nie ma w nim nic ciekawego, aktorzy mają w dupie, co się stanie z ich postaciami, a montaż jest dwa razy gorszy od mojego montażu. No bo co z tego, że wzięto ciekawy temat na szkielet historii, czyli aferę podkarpacką, jeżeli zrobiono to w koszmarny sposób. Ten film to po prostu zlepek kolejnych scen seksu, tym razem w hurtowych ilościach, co Antoś Królikowski żalił się w wywiadzie, bo po dziesiątym razie już miał dość, oraz oczywistej przemocy, wulgaryzmów i żartów bardzo suchych, nawet bardziej niż moje. Pętla nie powinna nigdy powstać, a jeśli jest naprawdę pierwszym filmem pana Wegusia, to ja już podziękuję i na jeszcze bardziej niezasłużoną nagrodę pocieszenia daję Paprykowi Order Merci, bo jemu już podziękujemy. A co jeżeli wam powiem, że powstał film gorszy od Pętli? Będziecie zdziwieni? Raczej nie. I wiecie doskonale czemu. Miejmy to już za sobą. Miejsce pierwsze, trzysta sześćdziesiąt pięć dni. O kurwa, moi państwo. Tego, co się odjebało, to nawet Papryk by się powstydził.
Co się wydarzyło na tej pierdolonej Sycylii?
Swoją drogą, wyobraźcie sobie, co by było, gdyby on nakręcił ten film.
Chyba nikt nie jest zdziwiony, że zasłużone pierwsze miejsce i miano najgorszego filmu dwa tysiące dwudziestego wygrywa polska odpowiedź na pięćdziesiąt twarzy Greya pani Barbary Białowąs, choć i tak wszyscy wiemy, kto to naprawdę reżyserował. Co sprawia, że trzysta sześćdziesiąt pięć dni to tak gówniany film? Odpowiedź brzmi: wszystko! O ile w takim Zenku czy Bad Boyu można się doszukać jakiejkolwiek zalety, tak porno z podtytułem Rok nie ma absolutnie nic na swoją obronę. Ekranizacja popularnej powieści Blanki Lipińskiej, nie wiem do dzisiaj jak ona odniosła sukces, to film kompletnie zbędny i do szybkiego zapomnienia. Nie działa kompletnie z żadnej strony, bo kuleje tu niemal wszystko. Aktorstwo jest tak drewniane jak mój internet, muzyka jest dobrana jak z blendera, zdjęcia są... no dobra, powiedzmy, że nawet, ale montaż i cała reszta to po prostu koszmar. Wspomniałem przy okazji Mulan o obraźliwej fabule, jednak tam nie była aż tak rażąca, ale tutaj... Czy wy jesteście kurwa normalni? Drogie panie oglądające ten filmik, czy która z was skupiła tę fabułę? Oni próbują wam wmówić, że gwałcenie kobiety przez bogatego, przystojnego gangstera jest ok. Nie! Gwałt A to jest jedno z najgorszych przestępstw.
To gwałt.
Ja pierdolę i to gówno miało trzy części, jeszcze odniosło sukces. Wiem, że mi będą usuwać ten filmik, ale mam to w dupie. Czy w tym roku był bardziej obraźliwy film dla kogokolwiek? No właśnie. Czy w tym filmie cokolwiek działa? Chyba tylko Lamparskiej mogę przyznać, że nawet wypadła spoko w roli tępej przyjaciółeczki głównej bohaterki. A tak to mówię, to wszystko nie powinno powstać i mam nadzieję, że druga część się nie sprzeda, która jest już oczywiście planowana na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. W pełni zasłużona wielka nagroda najgorszego filmu dwa tysiące dwudziestego oraz zdjęcie Gimpera ze specjalnym podpisem wypierdalaj dla tej produkcji. Uff. Trochę pomyj wylałem na podium. O paru produkcjach zapomniałem wspomnieć. Przykładowo nie widziałem filmu Erotika dwa tysiące dwudziestego drugiego, bo nie zostałem zachęcony po negatywnych recenzjach. A wam jakie filmy w tym roku zrobiły największą krzywdę? Dajcie znać w komentarzach, dajcie lajka, suba z dzwonkiem, bo już wkrótce pogadamy o najlepszych tegorocznych serialach i wbijajcie też na Discorda, do którego link macie w opisie. Do usłyszenia.